W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, przychodzimy dziś do Ciebie, myśląc o wszystkich ludziach, którzy odeszli w tym roku do Ciebie. Niesiemy w sercach ból po stracie osób bliskich lub znajomych. Myślimy o osobach nam nieznanych i zapomnianych przez świat. Prosimy, dobry Ojcze, przepuść ich wszystkich przez bramy nieba. Panie, miej litość nad wszystkimi, których nie ma już wśród nas. Pamiętaj o wszystkich ich dobrych uczynkach. Wybacz wszelkie grzechy, jakich mogli się dopuścić. Oczyść ich dusze z każdej najmniejszej plamki grzechu. Wierzymy, że jesteś dobrym, kochającym i miłosiernym Ojcem. Wiemy, że Ty jeden znałeś tych wszystkich ludzi najlepiej, wraz z ich zaletami i słabościami. Ufamy, że nadal traktujesz ich jako swoje dzieci, że napełniasz ich swoją miłością i wszystkim, co dobre. Dobry Boże, błogosław szczególnie dusze tych zmarłych, którzy byli częścią naszego życia, których kochaliśmy z całego serca lub darzyliśmy sympatią, którzy byli nam bliscy. Spraw, by mogli modlić się za nami z nieba, towarzyszyć nam codziennie, czuwać nad nami, by nadal mogli dzielić z nami smutki i radości. Prosimy, zapewnij ich o tym, jak bardzo są wciąż przez nas kochani, że nigdy o nich nie zapomnimy. Panie, błogosław również tych, którzy umarli w stanie grzechu, którzy nie mieli okazji do pojednania z Tobą. Okaż im swoje miłosierdzie, ulituj się nad ich ludzką słabością. Błagamy, okaż swą litość również tym, którzy umarli samotnie, w cierpieniu psychicznym lub fizycznym, opuszczeni przez bliskich. Zapewnij ich o swej miłości, spraw, by już na zawsze zaznali pokoju. Zawierzamy ich wszystkich Twojemu miłosierdziu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!